Bernard Kuta. Przemek, jesteś tutaj gdzieś?
Całkiem po drugiej stronie.
Stawiam flaszkę, że ktoś zetnie dzisiaj Wojtkowi pióra.
To ja stawiam dwie.
Że co?
No, że zetnie.
Ale to zaraz.
No.
Spokojnie.
Znaczy, szczerze mówiąc, to ja bym powiedział, że to może być nawet w tej walce. Marcin.
Na razie to został ścięty naramiennik.
I to się nazywa odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu.
Rozpoczęliśmy minutę, bowiem minuta jest na naprawę ekwipunku.
Ja tutaj poczyniam tematy marketingowe, bo jak pamiętacie Państwo, najważniejsi, poza oczywiście rycerzami, poza oczywiście panem Krzysztofem Góreckim, który organizuje to całe przedsięwzięcie, są nasi kochani mecenasi, sponsorzy, darczyńcy, mniejsi, więksi, oczywiście każdy według własnego y, portfela, czy tam własnych y, chęci. Osoby, które nam pomagają, jak mój szanowny brat, który gdzieś pewno zniknął, ale dokładnie tak.
Jest, zmieścili się.
Więc właśnie jestem w internecie i, i, i że tak powiem, ogarniam tam te tematy. Więc zostawiam was z tą walką i z Szymonem na kilka minut.